Dzień dobry Państwu, Jerzy Jastrzębski, prezes Fundacji Promień Słońca. Dzisiaj obchodzimy szczególne święto, święto ludzi z niepełnosprawnościami. Dlaczego tak mówię o tym? Dzień rozpoczęliśmy marszem kolorowej skarpetki. Setki osób uczestniczyło w tym marszu kolorowym, każdy z kolorową skarpetką. Przyszliśmy do ratusza, a w ratuszu uroczysta inauguracja trzynastych Dni Osób z Niepełnosprawnościami. Było wręczanie orderu Przyjaciel Osób z Niepełnosprawnościami oraz wyróżnień marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika. Dwie osoby z naszej fundacji, pani Helena Olkucka i Paulina Żmijewska, otrzymały medal Promazowia. Po tym wspaniałym, cudownym wydarzeniu koncert Andrzeja Pisarzewskiego wystąpił z wnukiem Łukaszem. Wspaniała również chwila.
Kiedy byłem, kiedy byłem małym chłopcem, hej, oj, to było kiedyś bardzo dawno. Wziął mnie ojciec, wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł.
A na zakończenie dnia, jak widzicie Państwo, jesteśmy na kermaszu Fundacji Promień Słońca. Zbieramy pieniążki na rzecz osób z niepełnosprawnościami, na terapię, na warsztaty różnego rodzaju. I dzisiaj również odbyły się przesłuchania w konkursie małych form teatralnych i muzycznych. I właśnie jest to już czas po konkursie, a my jeszcze na kermaszu działamy i będziemy tak do godziny siedemnastej. Dziękuję ślicznie.
Dziś spotykamy się na niezwykłym wydarzeniu. Wydarzeniu osób z niepełnosprawnościami. Rozpoczęły się Dni Osób z Niepełnosprawnościami w Legionowie. Inauguracja ronda Piotra Pawłowskiego, twórcy integracji, oraz wydarzenia w ratuszu, koncert talentów osób z niepełnosprawnościami oraz kiermasz świąteczny Fundacji Promień Słońca. Cieszę się bardzo, że Legionowo integruje osoby z niepełnosprawnościami, bo niepełnosprawność ma możliwości zawsze działania. Każdy człowiek, bez względu na niepełnosprawność, może się integrować, bo integracja ma ogromny sens. Dziękuję.